Moja pierwsza lekcja anatomii odbyła się na świni. Na zwierzęciu, którego narządy wewnętrzne są zaskakująco podobne do człowieka. Kiedy byłem małym chłopcem w latach 80., mięso było na kartki i trudno dostępne. Aby rozwiązać ten problem, mój tata przekształcił piwnicę na małą ubojnię i kupował świnie, które wraz z rzeźnikiem przerabialiśmy na mięso i wędliny. Miałem szczęście pomagać i obserwować cały proces. Narządy wewnętrzne, ich złożoność oraz funkcja zrobiły na mnie ogromne wrażenie. Moja ciocia Anna Pisula, która była położną, udzieliła mi pierwszej lekcji anatomii, ucząc mnie nazw wielu narządów wewnętrznych, takich jak wątroba, śledziona, żołądek i jelita. Pamiętam, że od tamtej pory bardzo chciałem się dowiedzieć więcej, nie tylko na temat anatomii, ale funkcji organizmu. Dlatego też z wielką pilnością uczyłem się biologii i chemii. Ta pierwsza lekcja anatomii była jednym z wielu wydarzeń, które sprawiły, że zostałem lekarzem. Zwierzętom należy się wdzięczność i szacunek, gdyż ich ciała nie tylko nas karmią, ale i uczą, o czym kiedyś więcej opowiem.